Ryzyko rozgłosu. Ludzie, którzy symbolizują ideały lub sprawy, zaspokajają jakąś głęboką ludzką potrzebę. AA temu nie zaprzecza. Musimy jednak mieć pełną świadomość, że przebywanie w centrum uwagi jest ryzykowne, szczególnie w naszym przypadku. 12 kroków i 12 tradycji, strona 180. Jako ozdrowiały alkoholik muszę zdobyć się na wysiłek praktykowania zasad programu AA, które oparte są na uczciwości, prawdzie i pokorze. Gdy piłem, nieustannie starałem się przebywać w świetle reflektorów. Teraz, kiedy jestem świadom swoich błędów i niegdysiejszego braku prawości, nieuczciwością z mojej strony byłoby poszukiwanie prestiżu nawet w tak uzasadnionym celu jak przedstawianie aowskiego przesłania zdrowienia. Czyż rozgłos, jaki towarzyszy wspólnocie AA i dokonywanym przez nią cudom, nie jest wart wiele pieniędzy? Niechaj otaczający nas ludzie sami docenią zmiany, jakie wywołało w nas AA. To bowiem będzie znacznie lepszą rekomendacją dla naszej wspólnoty niż cokolwiek, co ja sam bym wymyślił.